No więc jesteśmy teraz na kampusie właśnie Uniwersytetu Southern Medical University. No i to jest mój budynek, w którym właśnie prowadzę zajęcia. Na tym kampusie są głównie studenci pierwszego, drugiego i trzeciego roku, a właśnie mamy drugi kampus, który jest właśnie w Guangzhou i tam, tam na ogół są studenci właśnie magistra i doktoranci. Bardzo mi się podoba ten kampus, jest przepiękny naprawdę. Nie widziałem takiego kampusu jeszcze w, w Chinach, które jest tak ładnie zorganizowane.
A jakie lekcje masz dzisiaj? Zajęcia?
E, <clears throat> Więc dzisiaj prowadzę lekcję z e, języka medycznego i nauczam studentów właśnie e, słownictwa, jeśli chodzi o, o dziedzinę medycyny. Będziemy rozmawiać właśnie o, e, głównie o systemie nerwowym.
Oho.
Po prostu chodzi o to, żeby, żeby mieli okazję, żeby tak naprawdę porozmawiać ze sobą po angielsku i nauczyć się, powiedzmy, nowych jakichś słów w dziedzinie medycyny. To jest, to jest mój cel.
To trudno, bo słowo medyczne chyba dużo pochodzi z łaciński też, tak?
E, tak, tylko że e, jako że to są studenci drugiego roku, to też nie narzucam takiego, powiedzmy, za wysokiego poziomu, żeby też nie było dla nich za trudno.
A, a.
Także wydaje mi się, że powiedzmy to słownictwo medyczne, które ja nauczam, jest no, na takim średnim poziomie, także większość studentów radzi sobie bardzo dobrze z tym.
Tłumaczenie pisemne czy ustne?
Lekcja na ogół polega na tym, że dzielimy to na, powiedzmy, różne umiejętności, tak? Czyli zaczynamy, powiedzmy, od słuchania, czyli na przykład studenci słuchają rozmowy dwóch ekspertów w dziedzinie medycyny, no i muszą na przykład z tego wyciągnąć jakieś informacje, a, a później na przykład daję im tekst do analizy i muszą na przykład zanalizować jakąś chorobę i o tej chorobie opowiadać.
Aha. Tu, tam.
A to jest właśnie moja sala. Jak widzisz, jest...
O.
Could you give it a try? Go to the hospital to scan the brain. What could that mean? The, you suspect that what could happen?
Jesteś zadowolony na studentów, na zajęcia dziś?
E, tak, jestem zadowolony, natomiast e, e, no jedyny problem to jest taki, że no jest sporo nieśmiałych studentów i to jest właśnie e, coś, na czym próbuję się skupić, żeby po prostu no, mieli odwagę i, i, i e, mówili po, po angielsku ile, ile się da. E, Rzecz jest w tym, że zauważyłem, że chińscy studenci naprawdę znają dużo, e, dużo słów i, i powiedzmy na przykład kiedy czytają, dużo rozumieją, ale po prostu boją się mówić. I wydaje mi się, że to jest problem, który się powtarza ogólnie w Chinach, no ale no, po prostu trzeba stworzyć im środowisko, w którym tak naprawdę będą mogli się wysłowić swobodnie. No i tak naprawdę formować swoje opinie też, prawda? Bo nie wiem, e, wydaje mi się, że w szkołach publicznych e, przez powiedzmy podstawówkę czy tam do nawet szkoły średniej e, jest tyle studentów w klasie, że rzadko oni mają okazję tak naprawdę, żeby dużo mówić, prawda?
A,
I też trochę model nauczania jest skupiony na tym, żeby dużo zapamiętywać, czyli po prostu uczyć się na pamięć, a tak naprawdę nie potrafią używać tych słów w życiu codziennym, więc no, to jest coś, na czym chciałbym się ogólnie skupić i poprawić to, to, to mi umiejętność mówienia, nie?
właśnie to moje pytanie. To, to jest chyba największa różnica między takimi polskimi studentami czy chińskimi studentami.
E, tak mi się wydaje.
I skąd masz dużo takiego doświadczenia nauczania? Jak długo już zostać jak nauczyciela języka angielskiego, angielskiego w Chinach?
E, czyli przyjechałem w dwa tysiące dwunastym, no i miałem różne doświadczenia. E, nauczałem też dzieci w podstawówce, e, nauczałem e, też nastolatków właśnie w szkole średniej. No i po prostu z tego wszystkiego, z tego całego doświadczenia po prostu wydaje mi się, że jestem w stanie wyciągnąć wnioski i, i skupić się na konkretnych rzeczach, które widzę, że w Chinach, w Chinach brakuje. No tak jak mówiłem, to, że, że no osoby są nieśmiałe, że nie chcą rozmawiać, no i po prostu e, spróbować zmienić ten system, żeby dać im e, możliwość no, wysłowienia się. E, wydaje mi się właśnie, że przez to, że jestem tu tyle czasu i że miałem tyle doświadczeń właśnie w, szko- w szkołach średnich, w podstawowych, wydaje mi się, że trochę rozumiem ten system edukacji w Chinach, no i wiem po prostu, jak on działa i, i wiem, jak mogę w, właśnie w tym systemie, e, e, że tak powiem, poprawić coś.
Poradzisz dobrze, myślę, że tutaj nauczanie angielskiego. I trudno przygotowanie na tej lekcji w ogóle?
E, przygotowanie do lekcji? E, znaczy tak, no po prostu trzeba, trzeba zwracać uwagę po prostu na, e, na to, co się, że tak powiem, na, na ich poziom. E, Trzeba zwracać uwagę na ich poziom, dlatego że no, jeśli wybrałbym materiał, który jest po prostu za trudny dla nich, no to mo- mogą się zniechęcić bardzo łatwo.
Aha.
E, więc dobór materiału jest, jest bardzo ważny. E, No i przy tym coś, co po prostu jest pożyteczne. No ja im powiedziałem od samego początku, że moim celem to nie jest jedynie nauczyć ich, jak, nauczy, nauczyć ich jakichś nowych słów, ale tak naprawdę otworzyć ich światopogląd e, i pozwolić im, żeby po prostu e, spojrzeli na świat trochę z naszej perspektywy obcokrajowców mieszkających w Chinach. No i żeby tak naprawdę e, powiększyli też swoją wiedzę na temat świata, a nie tylko znajomość języka angielskiego. I to jest właśnie dla mnie coś ważnego.
No.